Witam Was, Wagusie, serdecznie. Troszeczkę jestem spóźniona, bo czytanie powinno być wczoraj. Niestety nie zdążyłam wczoraj. No ale dobra, jesteśmy w Wagusie, robimy czytanie na następny tydzień. Słuchajcie, czytanie jest troszeczkę w cieniu Skorpiona. Dlaczego? Bo mamy Słońce dalej w Skorpionie i energia tego Skorpiona teraz wchodzi jakby w najgłębszą fazę transformacji. I to będzie taki czas, kiedy wszechświat już nie pozwala nam zamiatać niczego pod dywan i prawda może wypływać, sekrety się ujawniają, emocje się oczyszczają. To będzie czas rozliczeń i takich emocjonalnych może przełomów dla niektórych. Ale to też jest ogromna szansa ogromnego wzrostu, bo jeżeli pozwolicie sobie stanąć w pełnej szczerości wobec siebie, wobec innych, to wtedy może życie nam się inaczej ułożyć. Słuchajcie, Mars, planeta ogólnie działania, znajduje się blisko Słońca i co to dla nas oznacza? Że możemy czuć większą determinację, możemy być bardziej impulsywne, możemy lepiej działać świadomie niż reagować pod wpływem emocji. Mamy Merkurego w Strzelcu. Merkury w Strzelcu rozjaśnia nam nasze myśli, rozmowy, negocjacje, to wszystko będzie łatwiejsze, o ile nie damy się ponieść dramatom. Nasza planeta, nasza władczyni Wenus tworzy korzystny aspekt z Neptunem i serce nasze chce wierzyć w dobro. Ale również warto, drogie wagi, pamiętać o granicach i naszym realizmie. Słuchajcie, ten tydzień, następny tydzień według planet, to będzie taki moment emocjonalnej dojrzałości, odzyskiwania równowagi po chaosie może ostatnich tygodni. I nie chodzi już o to, żeby wszystkim dogodzić, ale o to, żeby wreszcie działać w zgodzie z własnym sercem, z własnymi zasadami. No dobra, a my zaczynamy od energii ogólnej tygodnia, także zobaczmy, co nam tutaj tarot chce powiedzieć, zobaczmy, co tutaj za karty są. Pamiętajcie, ten rozkład, pierwszy rozkład to jest ogólna energia tygodnia, później przyjdziemy do spraw materialnych, a na końcu rozłożę karty na sprawy sercowe oczywiście. No ale dobra, zobaczymy, ta karta wypadła. Pustelnik, no dobra. Pustelnik, as denarów, rycerz denarów odwrócony, coś tutaj nie idzie, 7 mieczy, ok. I mag odwrócony, słuchajcie, tu są jacyś krętacze. Jacyś krętacze są wokół nas, to zdecydowanie, słuchajcie, dla niektórych. Uważajcie w następnym tygodniu, bo nie dość, że mamy, tu idzie jakaś oferta, którą warto przemyśleć, ale zobaczcie, mamy 7 mieczy tutaj i mamy również maga odwróconego. Zdecydowanie tu jest jakiś krętacz albo krętacze.
No dobra, kochani, słuchajcie, zaczynamy od tego naszego pustelnika. Cisza, introspekcja, prawda bez jakiejś iluzji. Słuchajcie, zatrzymajcie się, nie musicie działać, teraz musicie zrozumieć. I karta ta pustelnika to jest, przedstawia moment głębokiej refleksji i samotności, która nie boli, ale która nas leczy. Także będziemy wchodzić w wagi, ja też jestem wagą, kochani, dlatego to też jest czytanie dla mnie, ale wchodzimy w przestrzeń obserwacji. Zaczynamy dostrzegać, kto naprawdę jest po waszej stronie, po naszej stronie, a kto tylko udaje. Także możecie mieć mniej kontaktu z ludźmi, a więcej przemyśleń, a nasza intuicja będzie ostrzejsza niż zwykle. I to jest czas również, żeby wsłuchać się w siebie, a nie w cudze opinie. Także działajcie tak, jak wam rozum podpowiada, jak to wasze ja wam podpowiada. Słuchajcie, mamy tutaj nową szansę i mamy tutaj jakiś realny nowy początek. Po tej ciszy pustelnika pojawia się as denarów, obietnica nowego startu. Ale to nie jest impuls, to już jest konkret. Nowa praca, nowy projekt, nowy pomysł, stabilna propozycja, szansa finansowa, jakiś plan, coś, co ma ugruntować nasze życie. Słuchajcie, ale ta karta w tym układzie również mówi, nie śpiesz się, przygotuj fundamenty, nie wszystko, co wygląda solidnie, jest takie naprawdę. Może pojawić się coś, co wygląda jak złota okazja, ale wymaga ostrożności i sprawdzenia, bo tutaj te kolejne karty nas ostrzegają przed fałszem, przed pośpiechem. Mamy rycerza denarów odwróconego i to jest zastój, to jest brak systematyczności, to jest jakaś frustracja. I ta karta mówi o blokadzie w działaniu lub o tym, że ktoś, wy albo osoba jakaś z otoczenia nie wywiązuje się z obowiązków. Możecie również w następnym tygodniu czuć znużenie, zmęczenie rutyną, brak tej motywacji, brak efektów w pracy i tak dalej. To jest energia stagnacji. Niby coś się dzieje, ale bardzo wolno albo wcale. I możliwe, że ktoś w waszym otoczeniu zawodowym albo osobistym nie dotrzymuje słowa, działa nieregularnie, gubi się w jakichś szczegółach. Nie złoście się, wagi, wszechświat spowalnia was po to, żebyś coś zobaczyła. Żebyś zobaczyła, gdzie inwestujesz, że to nie jest ta strona na przykład. No i słuchajcie, uważajcie, bo mamy maski, mamy półprawdy, mamy unikanie konfrontacji. To jest najważniejsza karta ostrzegawcza tego tygodnia, 7 mieczy. Ktoś tu nie gra czysto, ktoś tu nie mówi wszystkiego, ktoś tu próbuje coś ugrać po cichu. I nie chodzi zawsze o zdradę, ale o oszustwo. I czasami tu jest takie subtelne unikanie, to jest jakieś półprawdy, jakaś manipulacja, jakieś niedomówienia. I w kontekście naszej energii uważajcie na fałszywe obietnice, szczególnie finansowe.
Nie wierzcie ludziom na słowo, wszystko weryfikujcie. I przede wszystkim nie ignorujcie przeczucia, że coś nie gra. Jeżeli macie takie przeczucie, uważajcie. Wasze przeczucie jest prawdziwe. I wagi, wy wiecie, wy widzicie więcej, pamiętajcie o tym, bo czasami wagi mogą być uznawane za jakieś w cudzysłowie słodkie idiotki. A mówię o paniach, bo panie wagi zawsze wyglądają pięknie i dbają o siebie. Oczywiście nie wszystkie, ale uogólniam, ale większość nas jest postrzegana jako takie słodkie, głupiutkie osoby. Wagi, pamiętajcie o tym, że wy widzicie więcej niż inni myślą. Słuchajcie, mamy manipulację, mamy iluzję działania i mamy tą nieszczerość. Zobaczcie, mamy maga odwróconego. To jest mistrz iluzji w pozycji odwróconej i może symbolizować właśnie osobę, która udaje kompetencje, szczerość albo jakieś zainteresowanie, ale w rzeczywistości działa dla siebie. I to jest także sygnał, kochane, że nie wszystko, co słyszycie w tym tygodniu, jest prawdą. Słuchajcie, ktoś mówi dużo, mało robi. Ktoś, kto używa słów, żeby odwrócić uwagę. Ktoś, kto próbuje cię przekonać, że ma plan, a tak naprawdę go nie ma. Z drugiej strony ten mag odwrócony może też mówić o waszej własnej, o naszej własnej blokadzie w działaniu. Słuchajcie, wagi, absolutnie nie traćcie wiary w siebie tylko dlatego, że coś nie idzie według planu, albo coś tutaj stanęło, albo coś tutaj idzie powoli i tak dalej. Czasami ten wszechświat nas zatrzymuje, żebyśmy zrozumieli, że nie tędy droga, tak? Słuchajcie, wyobraźcie sobie, kochane, zaczynamy tydzień spokojnie, wycofujemy się od ludzi, żeby poukładać sobie myśli, dostrzegamy jakąś okazję, może w pracy, może w relacji, może w finansach, ale coś w środku mówi wam: poczekaj, sprawdź. A potem widzicie, że nie wszystko idzie tak, jak powinno. I przy okazji wychodzi coś na jaw, że ktoś coś ukrywa. I wreszcie uświadamiacie sobie, że nie potrzebujecie tej manipulacji ani iluzji, tylko autentycznego działania. Efekt? Widzicie prawdę. I dzięki temu nie dacie się w następnym tygodniu nikomu oszukać. Pamiętajcie, zaufajcie swojej intuicji i nie działajcie w pośpiechu. Tu jest jakaś nowa szansa, tu coś się pojawia, ale sprawdźcie wszystko, sprawdźcie jej fundament. Nie ufajcie ludziom, którzy mówią, że zaraz coś zrobią, a nie robią nic. I ktoś tutaj może ukrywać jakąś prawdę za waszymi plecami. Trzymajcie się faktów i nie dajcie się wciągnąć w jakieś gierki. Słuchajcie, nie wierzcie słowom, obserwujcie czyny i w tym tygodniu ta nasza intuicja będzie naszym najlepszym kompasem. Czasami najlepsze, co możemy zrobić, poczekać i zobaczyć, kto ściągnie tą maskę.
No dobrze, taka wiadomość dla Was, kochani. Uważajcie, uważajcie na ludzi, którzy z Wami rozmawiają, którzy się z Wami kontaktują. Ten pustelnik będzie nam potrzebny w następnym tygodniu. A my, kochani, przechodzimy do pracy i finansów i zobaczymy, czy to chodzi bardziej o te materialne sprawy. Zobaczymy, czy tutaj jest ktoś, kto, nie wiem, nas w pracy oszukuje albo oferuje nam jakieś złote góry finansowe. Także zobaczmy, czy to chodzi o pracę, o finanse, o sprawy materialne, czy to jest raczej jakiś lovelas, który nas oszukuje albo coś tam kręci, manipuluje, okłamuje. No dobra, zobaczmy pracę, sytuację w pracy, w naszych finansach, w sprawach materialnych na następny tydzień. Co tu dla nas, wagi? No dobra, mamy 6 pucharów odwrócone, mamy 2 buławy odwrócone, tu jest jakiś cyrk, mamy koło fortuny, mamy 8 pucharów i mamy 4 buławy. No dobra. No dobra, wagi. Słuchajcie, wagi, ja tutaj widzę, że jeżeli chodzi o pracę, o finanse, o sprawy materialne, to tutaj zamykamy jakiś stary rozdział. Będziemy zamykać jakiś rozdział, żeby zrobić miejsce na coś stabilniejszego, na coś mądrzejszego, na coś nowszego. Słuchajcie, mamy tutaj 6 pucharów odwróconych. Co to oznacza? Porzucenie przeszłości, utrata tego sentymentu do przeszłości. Także przestaniemy idealizować to, co kiedyś było. To jest karta przebudzenia z nostalgii. Nagle widzimy, że coś, co kiedy wydawało nam się dobre, teraz nam już nie służy. Mała mi się tutaj pojawiła. No pokaż ty się, no pokaż ty się, chodź tutaj. Mała mi. Mała mi spała cały dzień, bo mała mi śpi cały dzień, a teraz będzie wariowała. No ale słuchajcie, co to może oznaczać w naszej pracy? Co ta karta może oznaczać w naszej pracy? On teraz jest na mikrofonie. Przepraszam za wszystkie jakieś efekty. Nie, nie ten. Chodź tu mała, tutaj, chodź, chodź tutaj. Nie? No dobra, ona musi się znaleźć miejsce. Słuchajcie, co ta karta może oznaczać w naszej pracy? Zdecydowanie utratę złudzeń. Słuchaj. <laughs> No dobra, jesteśmy z tobą. No dobrze, kochana. Słuchajcie, ona tutaj mruczy, ona chce tutaj być z nami. Dobra, słuchajcie, co ta karta oznacza 6 pucharów odwróconych? Zdecydowanie utraty złudzeń wobec na przykład firmy, projektu, współpracownika. Odcinamy się od jakiejś przyszłości zawodowej. To jest jakaś decyzja, że czas szukać nowego kierunku. Jeżeli chodzi o finanse, to przestajecie patrzeć wstecz, zaczynacie realnie myśleć o przyszłości. I ta karta mówi, nie próbuj reanimować czegoś, co już się nie sprawdza. Słuchajcie, do tego mamy dwie buławy odwrócone, czyli brak planu. No ona tutaj, no ona musi tutaj niuchać.
No chodź tu. No gdzie ty chcesz się położyć? Słuchajcie, dwie buławy odwrócone. Waga, możecie poczuć, możemy wagi poczuć taką chwilową dezorientację. Tak jakbyśmy stały na rozstaju dróg, ale żadna z tych opcji nie wygląda na 100% pewnie. To nie jest brak możliwości, to jest taki brak wewnętrznego, jasnego kierunku. Możemy mieć wrażenie, że tak, mamy plan A, ale ten plan A już nie działa. Plan B nie daje żadnych gwarancji, a planu C jeszcze nie mamy. I tu jest moment przejściowy, bo mamy tutaj, pojawia się tutaj nam koło fortuny. I koło fortuny to jest zmiana kierunku, to jest przełom, to jest karta karmy. Także w środku tygodnia będzie się następował jakiś energetyczny zwrot. Koło fortuny to jest w ogóle karta losu, synchroniczności, przełomu, takiego, którego się nie planuje, ale który może przynosić nową szansę. I nagle tu nam się drzwi jakieś otwierają, o których myśmy myśleli, że są zamknięte. To może być kontakt z kimś, kto daje nam nowy pomysł, jakąś ofertę, to mogą być jakieś zbiegi okoliczności, albo po prostu wydarzenie, które choć niespodziewanie ustawia ciebie, Wago, w lepszej pozycji. I koło fortuny tutaj mówi, nie wszystko da się kontrolować, ale los sprzyja tym, którzy są gotowi. I słuchajcie, ja widzę tutaj odejście, ja widzę tutaj rezygnację, odpuszczenie czegoś, co już nie daje nam satysfakcji. Także po tym zwrocie losu przychodzi decyzja. Świadome odejście z miejsca, które już nie przynosi spełnienia. Możecie zrezygnować z jakiegoś projektu, zlecenia, jakiejś toksycznej współpracy, albo po prostu zmienić priorytety. I to nie jest ucieczka, to jest dorosła decyzja o zachowaniu spokoju, o zachowaniu godności. I ta karta mówi, nie musicie udowadniać, że coś działa, jeżeli przestało i macie prawo odejść. Słuchajcie, no i mamy piękną kartę tutaj. Cztery buławy. Ona mówi, ta karta, że to, co odpuściłaś, to, co zakończyłaś, Wago, wcześniej, będzie prowadziło cię do poczucia bezpieczeństwa, do poczucia harmonii. I to mogą być wygrane jakieś negocjacje, to może być jakaś decyzja, która przynosi ulgę, to może być nowa, stabilna propozycja, albo po prostu świadomość, że zrobiłaś dobrze. I odchodząc od tego, co ci ciążyło, po prostu uwalniasz się od czegoś tutaj. Wyobraźcie sobie, że ten cały tydzień zaczyna się czując, będziecie czuły takie jak gdyby, nie wiem, rozczarowanie jakimś, nie wiem, może w pracy, może współpracą i nie wiecie jeszcze, co macie dalej zrobić, ale tu nagle los przynosi jakąś nieoczekiwaną zmianę, wiadomość, propozycję, inspirację, a wy wtedy decydujecie się odejść od tego, co już was nie rozwija i w efekcie odzyskujecie spokój, odzyskujecie stabilność.
I powiem Wam, że to będzie proces taki bardzo emocjonalnie dojrzały i bardzo korzystny. I odpuszczenie będzie stawało się Waszym największym zwycięstwem. Słuchajcie, nie bójcie się zmian w następnym tygodniu. To, co wyglądało może jak strata, w rzeczywistości będzie oczyszczeniem pola pod coś znacznie lepszego. I pozwólcie, żeby los zrobił ruch, a Wy zróbcie miejsce na nową stabilność. Także taka wiadomość dla niektórych wag na następny tydzień, ale wydaje mi się, że bardzo pozytywnie. Mimo tego, że może być nieciekawie w następnym tygodniu, może od poniedziałku, zależy kiedy wy pracujecie. Ale tutaj coś jest, coś tutaj musicie odpuścić. No dobra, kochani, a my przechodzimy do spraw oczywiście uczuciowych, miłosnych. Zobaczmy, co nam karty chcą tutaj powiedzieć. Sprawy uczuciowe, miłosne, co dla wagi na następny tydzień. Co waga powinna wiedzieć? Mamy 6 denarów odwróconych, mamy 4 denary, mamy papieża i mamy 10 mieczy. O! I mamy 4 puchary. Słuchajcie, no jest jakieś nieprzyjemne zakończenie dla niektórych. Ale wiecie co? Ja chcę jeszcze zobaczyć, co to 10 mieczy oznacza, bo tutaj widzę już smutek. Zobaczmy. Będzie jakieś rozczarowanie. Okej. Słuchajcie, drogie wagi. <clears throat> Zaczynamy od 6 denarów odwróconych. To jest nierównowaga emocjonalna, tak jakbyście wagi dawały więcej niż otrzymywały. I tydzień zaczyna się od mocnego przesłania: zatrzymaj się, spójrz ile dajesz, a ile do ciebie wraca. I ja tutaj widzę brak równowagi pomiędzy tobą a drugą stroną. Tu może chodzić o emocje, tu może chodzić o zaangażowanie, komunikację, czas, pieniądze i tak dalej. Ktoś tutaj bierze tylko i nie daje. Ktoś oczekuje twojej uwagi, ale nie słucha ciebie. Ktoś chce twojej obecności, ale nie oferuje ci wsparcia. I to jest moment, w którym wagi uczymy się stawiać granice. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby karać kogokolwiek, tylko po to, żeby przestać rozlewać swoją energię tam, gdzie nie ma wzajemności. Proste. Słuchajcie, no i co? Chronimy nasze serce, staramy się być emocjonalnie ostrożni. Tu jest jakieś rozczarowanie. No ale mamy kartę kontroli, ochrony, trzymania się tego, co bezpieczne. Także możemy czuć w następnym tygodniu potrzebę odizolowania się emocjonalnie, żeby nie zostać ponownie zranioną.
Nie ma nic w tym złego, to jest emocjonalna tarcza, której może teraz potrzebujemy. I słuchajcie, ta karta mówi również o tym, nie otwierajcie się na tych, którzy nie potrafią ci dać stabilności. W relacjach to może być czas zatrzymania. Nic nie płynie spontanicznie, ale dzięki temu nie popełniacie tych samych błędów. I to jest moment może taki, żeby odzyskać kontrolę nad własnym sercem. Mamy tutaj mądrość, mamy tutaj lekcję duchową, mamy tutaj dojrzałość, bo pojawia się papież. I on jest w centrum całego tego rozkładu i to jest piękny znak. To jest karta dojrzałości, mądrości, nauki. I zaczynamy wagi rozumieć sens tego, co się wydarza. I nie działamy już z poziomu emocji, tylko z poziomu świadomości. I papież mówi tak, nie szukaj potwierdzenia w emocjach innych. Poparcie masz w swojej mądrości i w swoich wartościach. To jest też energia uzdrowienia relacji przez zrozumienie, ale niekoniecznie przez powrót. I dla niektórych wag może to być czas rozmowy, to może być czas pojednania, to może być duchowe zamknięcie rozdziału. Dla innych to może być lekcja, która uczy, nie warto mieć blisko kogoś, kogo nie warto mieć blisko. I po prostu lepiej odejść w spokoju. No i słuchajcie, ja mam tutaj 10 mieczy, na tych 10 mieczach mam 8 pucharów odwrócone, mam 7 pucharów i mamy wisielca odwróconego. Słuchajcie, bolesne, ale wyzwalające zakończenie. Bardzo symboliczne połączenie. To jest karta końca, ale to nie jest karta zniszczenia, 10 mieczy. To jest oczyszczenie po długim cierpieniu. I obraz teraz tutaj się staje jasny. Przez jakiś czas może wagi trzymałyście się relacji, wspomnień, które już dawno przestały wam służyć. I miałyście nadzieję, wagi, że może się coś zmieni, że ktoś zrozumie, że ktoś zauważy, że ktoś naprawi. Ale teraz przychodzi świadomość, że to ty, wagą, musisz się uwolnić. I słuchajcie, 8 pucharów odwrócony mówi o trudnościach z odejściem, ale już wiecie, że to jest konieczne. 7 pucharów pokazuje nam iluzje, które się kończą, maski spadają, emocjonalna mgła znika. I wisielec odwrócony. Nie chcecie już tkwić w zawieszeniu, chcecie iść dalej. To 10 mieczy to jest jak katarzis. Trudny, ale konieczny, żeby odzyskać siłę, żeby odzyskać świadomość siebie. I słuchajcie, tutaj pod koniec tygodnia będzie spokój, takie emocjonalne wyciszenie, bo mamy 4 puchary. To jest karta takiej neutralizacji emocji. Po intensywnych przeżyciach czujemy spokój, dystans, a nawet taki chwilowy, ja bym powiedziała, brak emocji. I to jest naturalne, to nie jest chłód, to jest taki emocjonalny detoks. Nie musisz nic czuć, nie musisz nic planować, nie musisz nic naprawiać, po prostu pozwól sobie być. I w ten sposób, wagi, będziemy odzyskiwać równowagę, ale i również naszą wolność serca. Słuchajcie, Na początku tygodnia możemy czuć, że dajemy więcej niż dostajemy, zaczynamy zamykać się emocjonalnie, potem przychodzi refleksja, nie chcę już tak żyć. Coś, ktoś w końcu pęka, widzicie prawdę, kończycie cykl cierpienia i pod koniec tygodnia czujecie spokój i ulgę. To nie smutek, to jest emocjonalna wolność po długim okresie nierówności. Słuchajcie, nie dawajcie energii tam, gdzie nie ma równowagi, chrońcie swoje serce, nie otwierajcie się zbyt szybko, uczcie się, rozumiejcie, dojrzewajcie emocjonalnie. Tu jest zakończenie jakiegoś cyklu, to nie musi być koniecznie zamykanie rozdziału z kimś, to może być zamykanie rozdziału w naszej głowie, że ja już tak więcej nie, tak dłużej nie chcę żyć. Nie musicie wagi walczyć o kogoś, kto nie walczy o ciebie. Nie musicie naprawiać relacji, które łamiesz ciszą i poświęceniem siebie. I w tym tygodniu Wszechświat mówi, to koniec bólu, teraz naucz się kochać siebie, tak jak zawsze chciałabyś być kochana. Słuchajcie, trochę trudne te karty, powiem Wam, na ten tydzień, ale w tym następnym tygodniu będziemy kończyć jakiś emocjonalny rozdział, będziemy odzyskiwać naszą moc. Wszystko odchodzi, robi miejsce dla kogoś, dla czegoś, co nam da spokój, może kogoś, kto nam da szacunek i równowagę. Także takie karty, może troszeczkę ciężkie, ale dają do myślenia. Ja Was pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, buziaki, pa pa.